Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Malberio, witam was na odcinku z prywatnego serwera Legion SF, moi drodzy, zapraszam was do oglądania, strzelcie łapeczkę, zostawcie suba, pozdro! A więc moi drodzy, stało się, po sześciodniowej przerwie wracam znowu na prywatne serwery Shakes and Fidget i słuchajcie, co dzisiaj mamy tutaj do roboty, na pewno będziemy musieli zrobić karczmę, założyć swoją gildię i zrobić parę innych różnych rzeczy, moi drodzy. Aczkolwiek teraz zajmę się prawdopodobnie karczmą, żeby zrobić całą karczmę, więc może ja wam przyspieszę to, jak robię karczmę, i zaraz się widzimy w sumie, dobra? Dobra, wam to na pewno pasuje, lecimy.
Dobra, moi drodzy, także skończyliśmy robić 100 awanturniczości, nie będę odnawiał tych piwek, bo to już będzie długo trwało, słuchajcie, rozdam to w statystyki. No właśnie, czy pierwszy rozdać statystyki, czy kupić jakieś itemki, byśmy mogli skoczyć te lochy, co nie? Ubić, ale patrzcie, jakie itemki są w miarę drogie tutaj, kurde. I nie wiem właśnie, czy się opłaca. Wiecie co, może pierwsze dodajmy może, w te statystyki będziemy mieli więcej wtedy tego wszystkiego, niż jakbyśmy kupili przedmioty, tak myślę przynajmniej. Pokaż, tu już 95 zł, dobra, potki, słuchajcie, potki najważniejsze, czekajcie. Bo ja później nie będę miał siana nawet na to. Dobra, co my tu mamy? Potrzebuję potki pod inteligencję. Dobra, daj to pod wytrzymałość, daj na razie pod szczęście, jak nie znajdę innych, to będę miał te. Dobra, mało nam się w ogóle nie przyda. Tu mamy większą wytrzymałość, to sobie kupię. No i już nie mamy pieniędzy, słuchajcie, dobra. Klepsydry w sumie też bym sobie kupił, ale nie chcę siana marnować. Jeszcze pod inteligencję by się przydało. Dobra, nice, mamy pod inteligencję, oczywiście kupiłem pod inteligencję. Moi drodzy, pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę pod tym filmikiem, jeżeli chcecie więcej filmików z Shakesa. I co, dodajmy sobie wytrzymałość. Nie wiem, ile dodamy, ile mamy siana, czekajcie. Dobra, jeszcze troszeczkę. Prawdopodobnie będzie coś ciekawe. O kurde, ty, się zapatrzyłem, ale dobra, to chyba i tak na dobre nam wyszło, bo teraz przejdziemy sobie do lożków i coś czuję, że na łatwego zrobiłem pierwsze lożki, tak czuję przynajmniej. No 10 tysięcy kryta się udało zrobić, więc całkiem spoko, widzowie. Nie jest najgorzej. Ty, co ja dostałem? To pierwszy raz widzę w Shakesie, dobra, nakładam. O lol, serio pierwszy raz to widzę. Dobra, dawaj lożki i lecimy teraz tutaj. Obrzydliwy ożywieniec, dobra. 12 zł aż dostaliśmy za niego. Tutaj w ogóle 15. Dobra, dostaliśmy jakiś przedmiot, słuchajcie, to cały czas będą epickie tam leciały chyba. Bodajże, więc jest całkiem spoko. Tak, dokładnie. Ale tamten przedmiot już mamy w ekwipunku, także szukamy nowego. Myślę, że te pierwsze lożki na ludzie załatwimy. Na spokojnie. O, dwa razy się wcisnęło. Dobra, ciach, 17 level. Tam to jeszcze nie idź. Zobaczymy tutaj, czy damy radę. Oczywiście, że damy radę. No i teraz bym się wahał jednak z tym po ostatniej walce, co widziałem, widzowie. No, jednak tego to nie ubijemy tak szybko, słuchajcie, byśmy musieli wbić level. Nawet całkiem chyba sporo, albo kupić przedmioty przynajmniej jakieś fajne. Dobra, dam jeszcze w inteligencję i może coś kupimy, słuchajcie, zaraz zobaczymy. Broń jakaś może? Może jakaś broń by się przydała. Dobra, szukamy broni. Jakiegoś epika. Jak zwał, tak zwał, dobra.
Czy coś znajdziemy? Słuchajcie, chyba wątpię, chyba nic nie znajdziemy. Dobra, mamy. Za mało złota, ty. Dobra, jednak piwko sobie odświeżymy jedno. Weźmiemy sobie jakąś misję z jakimś przedmiotem, żeby go sprzedać i kupić sobie broń. Ty, co ten przedmiot tak mało kosztował? Co jest grane? Dobra, bo tu mamy epika i w sumie go chyba nałożymy. Także zrobię sobie jeszcze jedną karczmę. O proszę, dobra, nice. A nie, dobra, on jest słabszy, to sprzedajemy. Nakładamy broń. Ale i tak chyba lożków nie zrobimy, nie damy rady. Raczej nie mamy szans. Ale jakbym zrobił jeszcze karczmę, posprzedawał parę przedmiotów, albo coś z karczmy wydropiło, to byśmy byli w stanie to zrobić. To także sprawdzimy, słuchajcie. Dobra, tam to się sprzedało. Weźmiemy sobie to, bo akurat zbrojki to my nie mamy. Tyk, nałożymy, zobaczymy tutaj. Sprzedajemy wszystko to, co będzie teraz. Zręczności, dobra, sprzedaję. Pasek by się przydał teraz. Czy znajdziemy jakiś pasek, czy nie znajdziemy? Znaleźliśmy czapeczkę, a czapeczka nie jest nam potrzebna, więc lecimy sobie dalej. Mamy pasek, dobra, nice. Kupujemy pasek, zobaczymy, może coś jeszcze wypadnie, jakieś rękawice. O, właśnie, o to chodziło. Dobra, cyk, mamy rękawice. I już możemy coś tam spróbować w tych lożkach, widzowie, ubić. Jeszcze sobie dodam tylko tutaj. Dobra, mamy 50%, także przechodzimy na lochy i próbujemy ubić Książę Ciemności, słuchajcie. Uda się czy się nie uda, jak obstawiacie? Udało się, dobra, nice. Dostaliśmy jakiś przedmiot, lepszy od naszego, także nakładamy go, to sprzedajemy i lecimy sobie kolejne lożki, słuchajcie. Odcinek trwa już 11 minut, ale wiem, że ta karczma będzie pominięta, więc pewnie trwa teraz jakieś 5 minut. Więc jeszcze troszkę tych lożków sobie porobimy. Ja po odcinku sobie pogram, żeby wbić level i pamiętajcie, że zapraszam was do gildii, widzowie, żebyście wbili do tej gildii, pograli razem ze mną, bo i tak nie macie co robić pewnie. Dobra, ale siada w tych lożkach też fajnie. No tutaj już nie damy rady. Chyba że jakimś fartem, ale wątpię. Dobra, możemy maseczkę, słuchajcie, zmienić. Więc to też dużo da. To posprzedajemy, to nałożymy i sobie twierdzę ulepszymy, słuchajcie, póki mamy grzyba, także ulepszamy naszą twierdzę. Niech ona się tu robi fajnie, a my przechodzimy sobie do lożków. I czy teraz damy radę z tą maską nową? Nawet bym powiedział, że jest ciężej z tą maską, niestety. Także przejdziemy sobie do kolejnych lożków. Cyk, cyk, szybciutko. Ej, słuchajcie, ale wam coś powiem, co nie? Czajcie to, jak to fajnie pasuje tutaj? Czy to tak miało wyglądać? Ej, bo to zajebiście wygląda. Nie wiem, czy na każdej profesji tak wygląda ta maska? Chyba nie, co? Chyba nie wygląda tak na każdej profesji. Dobra, nakładamy rękawice. Możemy sobie dodać w statystyki. Oczywiście dodajemy w inteligencję, żeby ten nasz druid troszeczkę bił, słuchajcie. No i co? No i nic, dalej nie siada. Dalej nie siada tak, jakbym chciał. Tutaj na szczęście siada.
Ale już nam nie siada, <laughs> więc jest słabiutko. Dobra, czekajcie. Czy my to wszystko mamy fajnie ulepszone? Nie, dobra, wytrzymałość mamy w miarę słabo ulepszoną, także może sobie jeszcze karczmę walniemy. Z jedno piwko, żeby sprzedać te przedmioty i dostać troszeczkę złota. Bo złoto nam się przyda. Ale jak widzicie, za samą karczmę więcej złota dostajemy. Czyli to nie jest tak jakby pod expo, czyli pod złoto. Czyli same lożki są pod expo moim zdaniem, co nie? Na tym serwerze, tak widać. Dobra, to sprzedajemy. Właśnie, broń, słuchajcie, patrzcie, ile teraz bijemy, dobra. Czyli brakowało nam broni dobrej. To sobie ulepszamy wytrzymałość. Będziemy mieli 150 tysięcy HP już, nawet więcej, 160 mamy, 5000 HP. Czy damy radę? 26 tysięcy mu zostaje HP. Ej, może siądzie, czy nie? Nie, dobra. Tu nie siądzie, ale coś czuję, że tutaj siądzie. No właśnie. Zajebiście. Tutaj też powinno siąść. Mamy 34 level. Tutaj już nam nie siądzie, niestety. Buciki sobie oczywiście założymy, to sprzedamy, to sprzedamy. Pójdziemy zobaczyć, jak nasza twierdza. Dobra, rozbudujemy to, ciach, ciach, szybciutko. Rozbudowane. Możemy coś ulepszyć, możemy ulepszyć w szczęście, słuchajcie, bo mamy go mało jakimś cudem. Dobra, jeszcze trochę. I mam prawie 50%. I teraz słuchajcie, możemy spróbować to ubić. No, już bijemy mu więcej z tym szczęściem, bo krytyczne muszą siadać. No i się udało. Dobra, dwa pod rząd, czyli zakończyliśmy lochy, prawdopodobnie tak jest. Zakończyliśmy lochy, to sobie nałożymy te rękawice. To sprzedamy, to sprzedamy i dodamy sobie w inteligencję. Dobra, lochy i przechodzimy tutaj. Czy damy radę? Nie. Tu wątpię, że damy radę, widzowie. Tu wątpię, że damy radę. Możemy sobie jeszcze odnowić jedno piwko. I robić misję, co nie? Żeby uzbierać tego siana i żeby ulepszyć statystyki. O dobra, to 8K za misję dostajemy już. Co jest? Czemu ja tą 8K za misję dostałem? Nie ukrywam, że się cieszę, no. Dobra. Cyk, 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 szybciutko. I mamy awanturniczości 0. Dobra, widzę, że broń będzie lepsza. Jak kupimy nową broń. Tak jest, nie myliłem się, kupujemy. Aha, tu jest jeszcze lepsza, dobra, spoko. Mi pasuje, w co tu możemy dodać? Mamy troszkę siana. Oczywiście dodajemy, żeby było 50. Troszkę w HP dodamy i teraz możemy lecieć na lożki. Poniżej 100 tysięcy zdarzy się mu zbić. Ale nie do końca, moi drodzy. 53 koła mu zostaje. O lol, a miałem już kończyć. Ale się udało go zabić. Czekajcie, możemy ulepszyć. Dobra, ulepszymy dwa razy w inteligencję. I przejdziemy dalej. 33 tysiące HP. 25 tysięcy. No i się udało ubić. Ostatni nasz Ostatni nasz boss w tym lochu, słuchajcie. I czy siądzie on? Nie. A może, może? Nie. Dobra, on nie siądzie nam jednak. Tyk, twierdzę, ulepszamy sobie. Dobra, moi drodzy, to na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Dzięki, że byliście. Strzelcie łapeczkę, zostawcie suba, żeby był kolejny odcinek Shakesów. Ja was pozdrawiam. Siema, yo i cześć!